I znowu ktoś zabił auto elektryczne. Nie wiem, czy pamiętasz taki film, Kto zabił elektryczny samochód. I wyobraź sobie, że możliwe, że za dwadzieścia lat twoje dzieci będą oglądać film pod tytułem Kto zabił samochód elektryczny w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Bo auto elektryczne właśnie umiera na twoich oczach. Sytuacja nie była genialna już wcześniej. Już na wiosnę tego roku, w pierwszym kwartale w Niemczech sprzedaż samochodów elektrycznych spadła o dwadzieścia pięć procent. W Stanach mimo czterdziestu jeden miliardów dotacji kolejnych, sprzedaż w Tesli spadła o czterdzieści tysięcy sztuk. W sensie produkcja ciągle utrzymali tą samą, czyli czterysta trzydzieści tysięcy wyprodukowali, ale już ludzie nie kupili. Już sprzedało się tylko trzysta osiemdziesiąt tysięcy. General Motors, Ford mają to samo. Wiele firm zbankrutowało. Ford w tej chwili nawet ma problemy ze sprzedaniem Lightninga. Ja nie wiem, czy ty pamiętasz, ja zrobiłem film o Lightningu. To był samochód, po który ludzie ustawiali się w kolejkach. Teraz pełne są place, nikt tego nie kupuje. Mało tego, dealerzy w ogóle przestali odbierać dostawy samochodów z fabryk, dlatego że nikt nie kupuje elektryków. Wiesz, to nie jest sytuacja niespodziewana. Ciemne chmury zaczęły się zbierać nad samochodami elektrycznymi nie bez przyczyny. Po pierwsze, auta elektryczne są za drogie. Średnio auto elektryczne jest sześćdziesiąt procent droższe niż spalinowy odpowiednik. I to jest największa i podstawowa przeszkoda, bo w świecie, gdzie zmniejsza się pewność zatrudnienia i rzeczywista wartość zarobków dużej części społeczeństwa spada, a przecież pamiętajmy, że prawdziwa skala zwolnień pracowników biurowych, tych białych kołnierzyków, dotknie światową gospodarkę dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym. To jeżeli popatrzysz, że małe auto elektryczne typu Opel Corsa kosztuje sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych w tej chwili w Polsce, to sorry, trzeba być szalonym ekologiem albo nie wiem kim i raczej nie kierować się zdrowym rozsądkiem, żeby kupić takie auto za takie pieniądze. Po drugie, auta elektryczne są za tanie. No tak, bo jeżeli tą samą Corsę po trzech latach jeżdżenia będziesz chciał sprzedać, to dostaniesz za nią maksymalnie pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. No tak twierdzą wyliczenia z CarWow i, i wszystkich tych wyliczeń internetowych. Ciężko jest w tej, w tej cenie te samochody sprzedać. To oznacza, że nawet jeżdżąc takim mikrosamochodem elektrycznym jak Renault Zoe, Przez trzy lata tracisz sto tysięcy złotych. I to jest norma wśród wszystkich samochodów elektrycznych. Jeżeli spojrzysz na dziesięć najwięcej tracących na wartości samochodów, to wszystko to są auta elektryczne. Auta elektryczne przebiły teraz już nawet legendarne Maserati, które kiedyś było rekordem tego, ile kosztowało i że potem nie można go było sprzedać za jedną dziesiątą tej ceny. Auta elektryczne przebiły to tak bardzo, że Porsche Taycan, samochód, który kosztuje sześćset tysięcy złotych, sto dwadzieścia tysięcy funtów, a facet umieścił film na YouTubie, że nie chcą go od niego w ogóle przyjąć w rozliczeniu u dealera Porsche. To znaczy, podamy ci jakąś tam wartość, ta wartość też potrafi się od dwudziestu kilku tysięcy funtów, czyli od stu dwudziestu do stu trzydziestu tysięcy złotych za dwule-, mniej niż dwuletnie auto, mniej niż dwuletnie auto, do dwustu tysięcy to maksymalna wartość podawana w internecie. Dealer nie chce tego przyjąć w żadnej cenie. Czyli tak naprawdę on mówi, no wartość samochodu mojego w tej chwili jest zero, bo co z tego, że mam wyliczenia na papierze, skoro tak naprawdę nikt go nie chce za żadne pieniądze przyjąć. Po trzecie, koszty użytkowania, nie tylko utrata wartości, ale koszty użytkowania. I tutaj możemy się oprzeć na wyliczeniach firmy Hertz. Hertz to jest dla tych, co nie wiedzą, taka firma od wynajmu samochodów. No i oni w pewnym momencie, podpuszczeni trochę przez amerykański rząd, weszli w koalicję z Teslą i postanowili wymienić samochody floty Hertza na samochody elektryczne. W tym roku sprzedają dwadzieścia tysięcy samochodów elektrycznych i nie mają zamiaru iść w samochody elektryczne w ogóle. Czemu? Bo okazało się, według działu księgowości, nie biorąc pod uwagę żadnej ideologii, że po prostu utrzymanie samochodu elektrycznego kosztuje ich w ciągu roku dwa razy więcej niż utrzymanie samochodu spalinowego. I to jest po pierwsze utrzymanie. Oprócz tego, jeżeli weźmiemy pod uwagę koszty napraw, koszty napraw samochodów elektrycznych są tak kosmiczne, że jeżeli w kolizji, wypadku drogowym bierze udział auto elektryczne, to nawet przy bardzo niewielkich uszkodzeniach firmy ubezpieczeniowe najczęściej decydują się na złomowanie auta. No i to ma odbicie w kosztach również ubezpieczeń, które są dwadzieścia procent i więcej wyższe aniżeli dla samochodów spalinowych. Po czwarte, łatwość, a raczej niełatwość użytkowania. I tutaj zaczynamy od ładowania. Coraz większa ilość aut elektrycznych powoduje, że coraz częściej użytkownicy mają problem z ładowaniem tych samochodów.
Według amerykańskich badań, gdzie ta sieć ładowania jest dosyć rozwinięta, osiemdziesiąt procent użytkowników mówi, że często zdarzają im się sytuacje, kiedy nie ma wolnych ładowarek, kiedy ładowarki są zepsute lub zajęte. I według tych samych badań jedna trzecia właścicieli aut elektrycznych nie ma możliwości ładowania auta w domu. Więc w tym momencie pojawia się sytuacja bez wyjścia i to często pokazywane w filmach na YouTubie, czekanie na ładowarkę. Po piąte, Japończycy. Nowoczesne hybrydy po prostu mogą więcej. Toyota Prius, będąc tańsza, ma możliwość przejechania na elektrycznym napędzie, bez odpalania silnika, siedemdziesiąt kilometrów. Gdy średnio Amerykanin przejeżdża dziennie sześćdziesiąt. Czyli ma możliwość przejechania całkowicie elektrycznie. To, co by przejechał elektrycznie samochodem na baterię, przejeżdża elektrycznie hybrydą. Oprócz tego nie pozbawia się możliwości przejazdu tysiąca kilometrów i oprócz tego pozbawia się tego strachu, co będzie, jak mi się skończy bateria. No bo w samochodzie jak mi się skończy paliwo w aucie, nie? Nawet w dieslu. Jadę, yy, kupuję kanister z paliwem, kupuję przy okazji plaka, polski patent, nie? Wracam do samochodu, zalewam, zalewam samochód, na plaka odpalam auto i jadę dalej. No a jak mi się skończy bateria w elektryku i stanę w środku pola, to co zrobię? Przyniosę fazę w wiaderku, jak, jak w dowcipie? No nie. I to wszystko są powody, dla których auto elektryczne nie podbiło do tej pory świata. Ale to nie jest powód, dla którego dwa tysiące dwudziesty czwarty jest rokiem końca aut elektrycznych. Powodem śmierci auta elektrycznego jest morderstwo. Joe Biden tydzień temu popełnił morderstwo na samochodzie elektrycznym, a samochodzie elektrycznym w Europie z pewnością. Nawet amerykańskie źródła typu Politico podają, że powodem ceł stuprocentowych na samochody elektryczne z Chin nie był rynek amerykański. Na rynku amerykańskim samochody elektryczne z Chin stanowią mniej niż jeden procent samochodów. Powodem tych ceł było wymuszenie na kukiełkach z Unii Europejskiej wprowadzenie ceł dla Unii. Bo tak jak Ameryka dzięki wojnie na Ukrainie może sprzedawać dwukrotnie droższy gaz do Europy, Tak samo teraz ta nowa wojna gospodarcza z Chinami ma służyć temu, żeby Ameryka mogła sprzedawać swoje trzykrotnie droższe i przestarzałe samochody również do Europy, swoim wasalom. I to nie ja mówię. Szef B M W powiedział, że bez współpracy Chin z europejskich fabryk nie wyjedzie żaden samochód elektryczny. Czyli nie tylko oni nie chcą, nie boją się konkurencji Chin na rynku europejskim, tylko wiedzą, że bez dostaw z Chin produkcja samochodów elektrycznych w Europie jest niemożliwa. I o to tak naprawdę chodzi. To europejska myśl techniczna stanowi zagrożenie dla Stanów Zjednoczonych. I tak jak w wojnie z Rosją, tak samo to o zniszczenie Europy chodzi rzeczywiście w wojnie z Chinami. I tak samo to my mamy ponieść koszty rozpadania się amerykańskiego imperium. Dlatego, że jeżeli w tej chwili w Chinach B Y D Seagull, czyli taki normalny samochód elektryczny, kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy złotych, tak? I to ten właśnie samochód jako pierwszy został również wyposażony w baterie sodowe i B Y D chce otwierać fabryki w Europie, to w tym momencie konfrontacyjna polityka ze strony Unii Europejskiej, a oficjele Unii mówią, że cła zostaną wprowadzone jeszcze w czerwcu, jeszcze przed wakacjami, spowoduje, że to my, Europejczycy, nie będziemy mieli dostępu do samochodów elektrycznych za trzydzieści tysięcy i to jest tak naprawdę śmierć samochodu elektrycznego, bo kogo było stać kupić auto elektryczne za sto tysięcy, to już je kupił. W tej chwili na auto elektryczne zdecydowałyby się osoby, które mają na przykład właśnie takie trzydzieści tysięcy na te B Y D Seagull. W tej chwili nie będzie dostępu do takich aut. I wiesz, ten film powstał dlatego, że ja od kilku tygodni próbuję znaleźć dla nas tanie mikrosamochody. I jest coraz trudniej. I zacząłem rozmawiać z Chińczykami tak po prostu. Czemu? Czemu nie chcecie mi sprzedać? Okazuje się, że wszystko kupują Amerykanie. Najwidoczniej ktoś już wiedział, że jest ten, ten ruch z cłami planowany. I Chińczycy po-, naprawdę nie, z niejednej fabryki usłyszałem, nie chcesz, to nie kupuj, my mamy klientów. A teraz z kolei to ja się boję, że ja kupię w Chinach i namówię jeszcze kilku kolegów, żeby kupili, I jak samochody będą na statku, w tym momencie szalona Urszulka z resztą kolegów wprowadzi takie samo stuprocentowe cło, jakie amerykański pan im każe. I strasznie jest to przykre, że rozwój technologii potrafi powstrzymać kilka starszych osób bez pojęcia o tej technologii i też bez pojęcia o realnym świecie, gdzie nie każdy dostaje miliony dolarów.